Legendarna seria Medal of Honor ma już wiele lat oraz wiele odsłon na koncie, które gracze mogą ogrywać. Ja ogrywałem przez ostatni czas wiele różnych odsłon, wracając do nich po długich latach, głównie tytuły konsolowe. Była Wojna w Europie, odsłony przenośne na P S P czy też Airborne. Ale w końcu przyszedł czas na Medal of Honor Allied Assault z dwa tysiące drugiego roku. dwudziestotrzyletnia gra, która w tamtym czasie była wzniesieniem marki na najwyższy możliwy poziom prawie pod każdym względem. Gra wyszła tylko na komputery osobiste w dwa tysiące drugim roku i jedyna opcja zagrania w grę na nowych systemach, jak Windows dziesięć albo Windows jedenaście, to albo zdobyć pudełkową wersję gry, z tym, że trzeba mieć jeszcze napęd zewnętrzny, kupić na Gogu za w sumie nieduże pieniądze, szczególnie jak gra jest na przecenie, albo po prostu zdobyć z, powiedzmy, różnych stron, do czego oczywiście nie zachęcam, tym bardziej jak źródło nie jest zaufane. Ja ogrywałem wersję ze sklepu Goga, więc no nie miałem problemu z uruchomieniem, w przeciwieństwie do sklepu E A, gdzie też można kupić ten tytuł, ale zastanówcie się dwa razy, skąd pozyskać tę grę, jak ktoś będzie chciał rzeczywiście teraz do tego wrócić po latach. Ostrzegam jeszcze przed tym, że wersja od sklepu E A może być, powiedzmy, niezaktualizowana i mogą wystąpić pewne problemy z odpaleniem. Uruchamiając ten tytuł nie było problemu w sumie z niczym. Nie było niepokojących crashy wywalających do pulpitu albo innych dziwnych rzeczy. Był tylko jeden problem. Gra oczywiście z racji tego, że jest stara, nie ma w sobie rozdzielczości, która jest takim standardem w dzisiejszych czasach na większości sprzętach, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, co jest oczywiście znakiem dawnych lat, a właściwie to monitorów. Jak odpalicie grę za pierwszym razem, to po prostu z niej wyjdźcie, a następnie znajdźcie folder z grą i wyszukajcie plik o nazwie new config kropka C F G i otwórzcie za pomocą notatnika. To w zupełności wystarczy. Gdy otworzycie plik, zjedźcie na sam dół i przepiszcie bądź skopiujcie te trzy linijki i wklejcie na sam dół, zostawiając wszystko inne. Nic nie usuwacie, nic nie edytujecie. Zapisujecie plik i wchodzicie do gry, widząc już rozdziałkę tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Jeżeli u kogoś to nie zadziała, to jest internet, który ma, z tego co wiem, jeszcze jedno bądź dwa rozwiązania, ale tych już no nie próbowałem, bo pierwsza rada u mnie zadziałała i nie musiałem nic kombinować. Wystarczyło odpalić grę i grać. Ten, kto słucha mnie i ogląda od dłuższego czasu, to wie, jak bardzo zwracam uwagę na to, jak wygląda menu główne danej gry, w jakiej jest stylistyce, czy pasuje do tematu, czy jest czytelna i tak dalej. I tu macie przykład kolejnego świetnego menu głównego. Właśnie za to uwielbiam starsze gry, które wiele rzeczy robią lepiej od nowszych gier. Oczywiście to nie będzie film tylko i wyłącznie z wychwalania tej gry i mówieniu, jakie to dziesięć na dziesięć jest, bo są tu pewne elementy, które no nie zasługują na takie noty, ale od początku. Jako że dawno nie grałem w tę odsłonę, postanowiłem sobie odpalić tutorial, żeby oswoić się z responsywnością, sterowaniem, strzelaniem i tak dalej.
Bardzo prosty i konkretny samouczek, który wyjaśnia najważniejsze rzeczy. W dodatku możemy też sobie postrzelać trochę i poużywać pewnych broni albo porzucać granatami w otwory. Ale już w tym momencie przy tym trochę złapałem się za głowę z tymi granatami. Bo owszem, granaty w tej grze są spoko, fajnie wybuchają i są śmiercionośne, gdy jesteś z nich w miarę blisko powiedzmy, ale to jak się nimi rzuca i jak one latają, to jest tak odpychające, że używałem tych granatów mega, mega rzadko. Rzut granatem jest dosyć powolny, w dodatku no nie można nim rzucić jakoś bardzo daleko, jak na przykład w konkurencyjnej grze, czyli chociażby Call of Duty dwa. W dodatku, żeby rzucić granatem, trzeba najpierw wybrać go z paska broni, który widzicie teraz na ekranie, a następnie rzucić. Nie ma tutaj tego, co znamy z nowszych gier, czyli wciskasz F na klawiaturze i granat jest już rzucany i wystarczy tylko przycelować tam, gdzie chcemy i gotowe. Tutaj takiego dedykowanego przycisku do szybkiego rzutu nie ma i trzeba najpierw kliknąć daną cyferkę na klawiaturze albo przeskrolować myszką i dopiero rzucić. Słabo zestarzał się ten element, bo tak jak mówię, używałem go jedynie po to, żeby wam to pokazać i żebyście mogli to zobaczyć, jak to wygląda. Ale plusik za to, że można mieć tutaj dwa typy granatów. Powiem wam, że jeżeli chcielibyście ogrywać to z trochę większą przyjemnością, żeby nie motać się z tymi broniami, to można na szczęście sobie przypisać klawisze i dostosować pod siebie. Dzięki temu nie trzeba też jakoś tam sięgać paluchami do konkretnej cyferki albo scrollować, żeby tylko wybrać granat. To, że granaty się zestarzały, to jedno, ale sztuczna inteligencja przeciwników bądź kompanów to już zupełnie inny level. Jest pewna misja, jak widzicie, w której działamy pod osłoną nocy. Wiecie, taka misja szpiegowska, a raczej powinienem powiedzieć sabotażowa akcja, w której mamy do zrobienia kilka celów. Podłożyć ładunki wybuchowe pod czołgi oraz poucinać przewody w autach ciężarowych. Dookoła cisza i spokój. Chodzą normalnie patrole, ludzie pracują w magazynie, przenosząc skrzynie i tak dalej. I pewnie widzicie, do czego zmierzam. I od razu zaznaczę, ja wiem, to może być dla kogoś powiedzmy umowne, żeby wiecie, nie psuć tego tempa oraz tej immersji klimatu, ale kurwa no, zobaczcie na to chociażby. Wszędzie są słyszalne strzały z broni, którą spokojnie usłyszysz z kilkuset metrów, szczególnie przy takiej ciszy. A ja normalnie mogłem do patrolującego Niemca no po prostu strzelać obok niego w ściany, w ziemię obok niego, a nawet pomiędzy nogami jak chodził. I gość po prostu se chodzi i tego nie słyszy i nie reaguje w żaden sposób. Zawiodłem się trochę, przyznam szczerze, jak to zobaczyłem, bo byłem przekonany, że ta gra nie jest aż tak zacofana, jeśli chodzi o A I przeciwników. Nasi kompani, gdy już są podczas jakiejś misji, to też albo stoją jak słupy pod ostrzałem na widoku, albo robią jakieś dziwne rzeczy. Oni swoje zadanie spełniają jako tło, bo większość to my musimy zabijać. Ale na szczęście oni też potrafią coś tam ustrzelić, powiedzmy jakiegoś Niemca, jak sobie gdzieś tam stoi na wprost niego, więc to też nie do końca tak, że są mocno ogłupieni. W misjach, w których działamy sami pod osłoną nocy, ci żołnierze tak właśnie reagują na nas. I doskonale widać to chociażby w początkowych misjach, gdzie na przykład zabijamy trzech gości na zewnątrz, a obok w budynku też sobie siedzą trzej goście i spokojnie grają w karty i udają, że no nic nie słyszą.
Także no, nie ukrywam, dosyć mocno się zawiodłem. Chociaż w niektórych misjach, jak na przykład z tą, gdzie mamy zinfiltrować bazę nieprzyjaciela i kraść papiery oraz mundur wyżej postawionych, potrafią skumać, co się dzieje, także w jednej misji będą głupotki z A I, a w drugiej misji będą zachowywać się odpowiednio już do sytuacji. Podczas trwania różnych wstępów do misji, bądź gdy jesteśmy w pojazdach albo na czymś, co jedzie bądź pływa, występuje pewien problem z dziwnym szarpaniem podczas obracania kamerą i rozglądaniem się. Ale gdy nie robiłem nic myszką i nie obracałem kamerą, to klatki wracały do normy i nie było żadnego takiego dziwnego żabkowania. Nie pamiętam, czy tak działo się na starszych sprzętach sprzed dwudziestu lat, ale strzelam, że to pewnie zasługa tej wymuszonej rozdzielczości albo zbyt nowego sprzętu do takiej starej gry. I podczas takich wstępów do misji działy się takie rzeczy. Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, czy też mieliście właśnie taki problem, czy to na starych sprzętach, czy to na nowych. Muzyka w tej grze to jeden z najpiękniejszych soundtracków, jaki kiedykolwiek powstał do gier wideo w ogóle. A już na pewno jeśli chodzi o gry w temacie drugiej wojny światowej. Po prostu tego słuchasz i wiesz, że to wszystko się tutaj zgadza, że wszystko tutaj pasuje, że utwory są dobrze wybierane do sytuacji. Przy misjach, gdzie jest duży chaos, jest grana intensywna muzyka, a podczas spokojniejszych lub nocnych są to bardziej takie stonowane utwory i dodające takiej lekko mrocznej aury. Krótko mówiąc, bez tej muzyki to byłaby po prostu zwykła gra o strzelaniu. I gdyby usunąć z tej gry muzykę albo zastąpić ją inną, to nie byłoby już to. Muzyka w tej grze oraz gameplay to dwa serca tej gry. Dwa rdzenie, jak dwie nogi, które pozwalają człowiekowi stać. Utrata jednej z tych rzeczy spowoduje przynajmniej dla mnie, że z automatu stanie się zwykłą grą, że nie będzie mieć tej aury i nie będzie mieć tego czegoś. Z kolei strzelanie w tej grze to element, za który pokochali gracze ten tytuł. Broni jest mnóstwo, od pistoletów aż po pancerszreki, karabiny snajperskie, granaty, Thompsony, niemieckie S T G i tak dalej. Jeżeli chodzi o bronię, to zauważyłem, że każda ma oczywiście inny dźwięk, ładnie wykonany model oraz animację przeładowania, która jest naprawdę świetna. Ale odrzut przy najczęściej używanych broniach jest zawsze taki sam, nie czułem różnicy między jedną bronią a drugą. A jak już czuć różnicę, to naprawdę minimalną, bo sam odrzut i telepanie się celownika podczas strzelania jak najbardziej jest, ale przy każdej broni jest dosłownie takie samo. Kurde, ale to jak działa kamera w tej grze, gdy byłem trafiany z K M u albo z jakiejś innej broni, to Jezu, myślałem, że dostanę wylewu. Tak mocno skacze ta kamera, że dosłownie nie ma jak się obronić albo chociażby schować. Uważam, że przesadzili trochę z tym symulowaniem otrzymywania obrażeń. Za mocno ewidentnie się to telepie. Oprócz naprawdę nadal dobrego i satysfakcjonującego strzelania widać, że przeciwnicy, gdy przyjmują na siebie pociski, to nie leci z nich krew. Ja oczywiście od początku wiedziałem, że tak to będzie wyglądać, ale w takiej grze jak druga wojna światowa ta krew powinna tutaj być. Wiem, że jest jakaś modyfikacja, która dodaje krew przy postrzeleniu oraz dodaje plamy krwi na ścianach i ziemi, ale ja tego nie dodawałem. Jak oryginał, to oryginał, bez modowania.
Misje w tym medalu są wykonane naprawdę dobrze, chociaż tak naprawdę przez większość gry działamy jak jednoosobowa armia, która ma wykonać wszystkie zadania i zabić dwustu Niemców w ciągu jednej nocy podczas jednej misji. Czasami mamy do czynienia z misjami, w których są nasi kompani, ale oni jedynie gadają i w większości to my musimy za nich wszystko robić. A nawet zobaczycie sytuację, w której zaczynacie z kompanami, chwilę się tam z nimi poszlajacie, postrzelacie ramię w ramię, a resztę misji masz robić sami i dopiero spotkasz ich na samym końcu, gdy na przykład mają cię odebrać, gdy już narobiłeś burdlu w całej bazie i rozbrzmiewa alarm dosłownie na całą okolicę i słychać komunikaty o tym, że w całej bazie jest alarm, bo mają intruza. Nie znam niemieckiego, ale zakładam, że o tym właśnie mówi ten typ przez głośniki, bo w sumie to co innego może mówić. Mapy, po których biegamy, to naprawdę klimatyczne miejsca. Są tereny zimowe, które ja uwielbiam w grach, a w szczególności w grach tego typu o drugiej wojnie światowej. Jest oczywiście kultowa misja dla serii, czyli desant na plażę Omaha we Francji, są tereny zielone, są wiochy, ale też dosyć rozbudowane bazy niemieckie. No, generalnie ta gra daje radę, jeśli chodzi o taki czysty fun z grania. Byłem zaskoczony tym, jak niektóre misje mają dosyć otwarte lokacje. Idealny przykład to mapki zimowe, które pozwalają na zajście Niemców od boku albo żeby dojść do celu inną drogą. Nie jestem zazwyczaj fanem tego typu rozwiązań, bo wolę bardziej korytarzowe przejście gry, ale byłem tak pochłonięty tą grą, że no nie było mi to w stanie popsuć wrażeń. Miejsca, które tu się zwiedza, może nie wyglądają już dzisiaj tak dobrze jak we wspomnieniach sprzed dwudziestu lat, ale no właśnie, to dwudziestotrzyletnia gra. Tam coś lewituje w powietrzu, na przykład jakiś karabin, albo lewituje martwe ciało na schodach, tutaj zaś problemy z przenikaniem naszych kompanów przez jakieś obiekty albo między sobą, albo problemy z kolizją, gdy staramy się przejść między drzewa albo jakąś lekko wystającą przeszkodę na ziemi i nie przejdziesz, bo trzeba obok. Takie rzeczy w tej grze się zdarzają. W tamtych latach nie mam pojęcia, czy recenzenci się czepiali do takich rzeczy, ale ja powiem krótko. Z perspektywy czasu nie było to irytujące, bo błędy i bugi w tamtych latach, no cóż, można na to machnąć ręką, bo w sumie gra jest grywalna od początku do samego końca. Jeżeli kogoś irytują takie rzeczy, o których powiedziałem, to jestem w stanie jakby to zrozumieć, tym bardziej jak ktoś zapamiętał tę grę inaczej, w końcu nostalgia i sentyment działa w głowie i robią swoje. Ale dzięki temu przekonałem się, że ta gra w tamtych latach no nie była taka do końca dziesięć na dziesięć. Przechodząc tę grę zapomniałem na początku, że istnieje tutaj coś takiego jak quick save, czyli szybki zapis w dowolnym momencie, który pomaga, a nie ukrywajmy, gdyby nie opcja robienia swojego zapisu, to powroty do punktów kontrolnych mogłyby być bolesne, bo gra nie zapisuje się tak często z automatu jak dzisiejsze gry chociażby. Dlatego trzeba samemu decydować, kiedy jest odpowiednia pora na zapis. Czasami ten zapis pomaga, a czasami utrudnia, jak na przykład w ostatniej misji, a właściwie w jej ostatnim etapie. Dałem wam to w przyspieszonym tempie, bo to była jakaś masakra. Na końcowym etapie zostało mi, jak widzicie, mało życia, a ja nie mogłem się cofnąć do tyłu ani stanąć za osłoną, bo gonił mnie czas. W dodatku masz za sobą oraz przed sobą przeciwników. No, generalnie powiem tak. Ja ten etap powtarzałem chyba z czterdzieści, jak nie pięćdziesiąt razy, bo już nie chciałem robić poziomu od nowa i dać radę na tych resztkach H P jakoś to skończyć. I to miałem na myśli właśnie mówiąc, że szybki zapis lub Checkpoint w nieodpowiednim momencie może zaszkodzić. Miałem mało życia, bo za dużo obrywałem i przed ostatnim etapem nie zaoszczędziłem tego życia na tyle, by w miarę komfortowo dokończyć to, co trzeba. W grze jest oczywiście system apteczek, tak jak chociażby w pierwszym medalu i sprawdza się to nadal dobrze po tylu latach. Są odpowiednio rozmieszczone po mapie, a czasami nawet poukrywane, ale można też sobie to wydropić z zabitego przeciwnika. Co prawda nie tą dużą apteczkę, a małą buteleczkę, ale gdy jest podbramkowa sytuacja, no to jak najbardziej to się przyda i wystarczy. Gra ma trzy poziomy trudności. Przed rozpoczęciem kampanii wybieramy sobie, z jakim poziomem chcemy zacząć grę. Jest łatwy, średni i trudny. Ja standardowo wybrałem średni i nie było jakoś ciężko. Fakt, musiałem powtarzać pewne misje albo etapy, ale to normalne. Bo albo zginiesz, bo nie wiesz gdzie iść, albo zginiesz, bo kogoś nie zauważyłeś, albo po prostu wczytasz sam z siebie tylko po to, żeby uchronić się przed otrzymaniem głupich uszkodzeń, których można było uniknąć. Nie wiem, czym się tutaj różni wysoki poziom od średniego, ale możecie napisać w komentarzu. Ale zgaduję, że jest mniej apteczek i po prostu dostajemy więcej obrażeń na klatę. Widać, że tutaj bardzo jest mało pewnego elementu znanego z Call of Duty, czyli oskryptowanych momentów, które mają się wydarzyć. Tak samo jak i widowiskowość oraz jakieś epickie akcje. Tego też nie ma za dużo jakoś w tej grze, a nawet bym powiedział, że brakuje tutaj takiego lekkiego ubarwienia tej rozgrywki właśnie czymś takim. Tak samo brakuje tutaj dynamiki temu tytułowi, bo tempo tych misji nie jest za specjalnie szybkie. Gra się tutaj raczej dosyć powoli i nie prze się tutaj jakoś bardzo na złamanie karku do przodu. W grze nie możemy przyspieszać pod klawiszem Shift, tak jak w innych grach. Tutaj pod tym klawiszem mamy wolne chodzenie, czy też skradanie się. W sumie nie wiem, do czego to służy, bo ani razu nie musiałem tego używać. Być może właśnie do skradania się, ale w sumie po co, jak każde zadanie, które umożliwia cichsze podejście, można zrobić bez problemu na głośno i sobie poradzić. Fajnie, że gra daje wybór, czy to ze ścieżkami albo wybraniem podejścia do pewnych misji, ale nie rozumiem, po co te wolne chodzenie. Być może do multiplayera. Tak czy siak, można było dać tutaj po prostu szybki bieg jak w każdej grze. Zauważyłem, że brakuje w tej grze opcji uderzania kogoś karabinem, a właściwie to kolbą. Jedynie możemy kogoś uderzyć pistoletem, ale to wszystko. W tej grze ilość drzwi może czasami zadziwić, bo na każdej praktycznie misji mamy coś do otwierania. Są drzwi, które są do otwarcia, których jest dużo i są też drzwi, których nie da się otworzyć. Krótko mówiąc, podczas niektórych misji, jeżeli jest jakaś bardziej otwarta lokacja, to nie ukrywam, można się gdzieś tam po drodze zgubić. Jeżeli chcemy coś zrobić, na przykład otworzyć jakieś drzwi, albo coś podnieść, albo podłożyć ładunek wybuchowy, to wszystkie te funkcje daje jeden przycisk, czyli E. Amunicję czy też apteczki możemy zbierać na dwa sposoby w sumie, czyli albo z wciśniętym klawiszem, albo po prostu przechodząc pod bronią albo apteczkami. Wiecie, co w tej grze może jeszcze przyciągać uwagę i zaskakiwać? Niemcy, którzy chowają się w szafach pewnych budynków, którzy nieraz naprawdę mogą zaskoczyć. A niektórzy to nawet czekają z lekkim opóźnieniem, żeby nasza czujność spadła. A następnie wybiegają z szafy i drą ryja i strzelają od razu bez zastanowienia.
I takich smaczków ta gra trochę ma, bo jest tu pchane dosyć dużo detalu jak na taką starą grę sprzed tylu lat. Najgorsze w tej grze to są chyba drabiny. Działają one na starym systemie, gdzie trzeba odpowiednio podejść najpierw pod drabinkę, a następnie używać klawisza, który jest odpowiedzialny za chodzenie w przód, a nie do tyłu. Schodzenie z tej drabiny, jak już się jest na samym dole, też momentami może irytować, bo człowiek chce od tej drabiny odejść, ale gra z jakiegoś powodu przykleja cię do niej z powrotem. Drabiny w tej grze to zło. Jeszcze pół biedy jak się wchodzi na górę, ale jak chcesz zejść, to raz będzie z tym problem, a raz nie. Kwestia przyzwyczajenia, ale no nie zdziwię się, jak kogoś to mocno zirytuje, szczególnie gdy się przez to zginie. Trzeba też odnotować, że wprowadzenia do misji też są zajebiste. Takie odprawy w sumie, bo pokazują się tu plansze ze strategią, celami misji oraz czy jest to misja po cichu, czy też nie. Bardzo fajne jest też to, że w tych starszych grach praktycznie zawsze widziało się symbole oraz że nie było to cenzurowane. Jak widać już na samym początku gry mamy chociażby swastyki. Fajnie, że nie było to zignorowane i takie rzeczy tutaj występują. A no i nie mogło zabraknąć oczywiście misji w czołgu, która jest już na dzisiejsze standardy dosyć drewniana. Mam tutaj na myśli poruszanie się. Nie ma też C K M-u, co mnie bardzo zaskoczyło, którego można używać do zabijania przeciwników. Jest tylko główne działo, więc jeśli chce się zabijać każdego, no to trzeba używać do tego tylko działa, więc misja z czołgiem jest, ale no szału nie robi. Zobaczcie w ogóle, ile łącznie z dodatkami jest tych wszystkich modeli, które występują w grze, czy to Niemców lub aliantów. W dodatku są wykonane naprawdę całkiem spoko. Nie są już może dzisiaj tak szczegółowe i najwyższej jakości, ale przynajmniej są różnorodne. Szczególnie niemieckich żołnierzy, którzy tych mundurów to mają od cholery. Ta gra momentami ma naprawdę dobrze poukrywanych przeciwników, szczególnie snajperów, których ciężko dostrzec i trzeba się bardzo mocno rozglądać, ponieważ wtapiają się w różne obiekty albo krzaki, które tak w ogóle wyglądają paskudnie tutaj. Więc nie przebiegniesz przez grę tak szybko, no chyba że ją speedrunujesz, bo znasz ją na wylot. Grę ukończyłem w cztery, może pięć godzin. Czy to dużo? Uważam, że tak, bo oprócz tego jest jeszcze multiplayer, który ponoć nadal żyje do dziś i ludzie w niego grają. Jakiejś dodatkowej zawartości oprócz kampanii tutaj nie ma, ale sama kampania jest naprawdę bogata. Dużo strzelania, zróżnicowanych misji oraz celów, dużo map, które nie są kopiuj wklej. Ilość broni oraz to, jak wyglądają te bronie oraz animacja przeładowania każdej z nich plus genialna ścieżka dźwiękowa powodują, że jak dla mnie ta odsłona zasługuje na najwyższe miejsca, jeśli mówilibyśmy o jakimś rankingu najlepszych gier z serii. Ta gra po wielu latach uważam, że nie ma się czego wstydzić, bo strzelanie jest nadal świetne, co prawda tutaj są pewne archaizmy, których no nie da się przeskoczyć i zestarzało się to słabo z biegiem lat, albo problemy z A I przeciwników lub wolniejszym tempem akcji, ale ta gra też bardzo dużo rzeczy robi naprawdę dobrze. Nie ma gier idealnych, zawsze znajdzie się jakiś mankament albo jakieś ale. I to już wszystko, Hoski? To wszystko? Chyba o czymś zapomniałeś, bo są jeszcze dwa dodatki do tej gry, panie. Jasne, że są i jestem w trakcie ich ogrywania i pojawią się na kanale prędzej czy później, bo te dwa osobne dodatki zasługują na osobny film, ponieważ w mojej opinii kilka rzeczy poprawiają i dodają to, o czym tak trochę narzekałem. Oprócz tego pojawi się jeszcze inny film o najlepszych odsłonach serii, które według mojej opinii są najlepsze. Podsumowując, tak, to gra, w którą musisz zagrać, jak lubisz tematy drugiej wojny światowej oraz F P S-y. Dzisiaj, tak jak już mówiłem, gra jest dostępna na Gogu albo od sklepu E A. Cena jest naprawdę niska, szczególnie jak są przeceny, tylko że trzeba pamiętać o problemach na nowszych systemach. Mnie na szczęście udało się tę grę uruchomić z wersji od Goga, ale inni mogą nie mieć tyle szczęścia i będą musieli jakoś kombinować. Chociaż jak sam sklep podaje, gra działa na nowszych systemach, więc pewnie jakoś gra jest zaktualizowana do tego, by uruchamiała się na Windowsie dziesięć lub jedenaście. W pudełku, żeby kupić tę grę lub pełne wydanie War Chest z dodatkami, trzeba będzie trochę zapłacić. Ale że ruszy to z płyty, nie ma pewności. Może doczekamy się kiedyś remake'u tej gry, bo aż się prosi o to, żeby gra dostała to, na co zasługuje. Kiedyś nie wierzyłem w remake Mafii i ostatecznie go dostaliśmy, więc może za kilka albo kilkanaście lat nadejdzie ta chwila. A może nawet przywrócenie serii do życia, bo tak naprawdę ona leży martwa już od chyba trzynastu lat. Było jeszcze coś na V R, ale był to taki jednorazowy wyskok i nic więcej się potem już nie działo. To wszystko. Jeżeli materiał się podobał, zachęcam do obejrzenia mojego filmu o historii serii Medal of Honor oraz pozostałych odsłon, które do tej pory ograłem po latach. Miło mi będzie za lajka oraz suba, dzięki za poświęcony czas, mam nadzieję, że spędziliście go dobrze. Do następnego razu w kolejnych filmach i cześć!